Witam wszystkich serdecznie w stolarni w garażu. Dziś tematem filmu będzie przeróbka takiego regału na dwie szafki. Jedna szafka czterdzieści pięć centymetrów szerokości, druga szafka sześćdziesiąt cztery centymetry szerokości, a wysokość szafek będzie sześćdziesiąt sześć centymetrów z delikatnym luzem, tak żeby mi mogły szafki wejść we wnękę, w którą będą umieszczone. W szafce czterdzieści pięć centymetrów szerokości będzie front. Dociąć sobie na wymiar i oczywiście półeczki tak samo muszę przyciąć z długości, więc ja zabieram się za rozkręcanie, docinanie i ponowne skręcanie wszystkiego w całość. Serdecznie zapraszam na film.
Moi drodzy, szafkę z frontem mamy gotową. Mi tu leży i ciężko ją otworzyć. Do nich pójdą jeszcze jakieś ślizgi, nóżki, ale to do wyboru. Całość ma mieć sto dziewięć, ma sto dwanaście. Jak wcześniej wspomniałem, dlatego zacząłem od tej szafki. Z tego względu, że miałem front. Front jest dopasowany, więc te półeczki muszę przyciąć o trzy centymetry. Tu problemu nie ma w tej i w tej półeczce, bo nawiercę sobie głębiej jeden otwór pod kołek, drugi otwór pod kołek i pod konfirmat pogłębię. Obetnę i otwory będę miał nadal i w tej, i w tej półeczce, więc nie ma problemu. I po skróceniu jej o trzy centymetry otwory będę miał gotowe, więc założę kołeczki i skręcę. W tej półeczce jest tylko ten defekt, że ta półeczka ma już nawiercenia, ale tu ten bok był skrócony i ani tu, ani tu z tej strony nie ma otworów, więc Przyrząd do połączeń kołkowych i je przeniosę. I to samo zrobię z tej strony. Sobie pogłębię otwory, tak żeby po odcięciu tych trzech centymetrów dalej otwory mi zostały. Później tylko delikatnie po wyrównaniu zmierzę, czy głębokość pod kołki mi pasuje tak, żeby mi tu nie wyszedł znowu z drugiej strony pajączek i cała filozofia. Ja zabieram się za pogłębienie tych otworów. Z tych półeczek sobie wyciągnę kołeczki. Przytnę to na po trzy centymetry. Założę kołeczki, przeniosę sobie otworki tu i tu, tak samo jak było robione w tamtej półeczce. Dotnę plecy na wymiar, przekątną zmierzę, żeby szafka miała kąt prosty. Przybiję plecy, oczywiście zszywaczem i szafki mam gotowe. Więc ja zabieram się za przycinanie, pogłębianie i montowanie w całość. Moi drodzy, szafki skończone, mi tylko zostało dociąć H D F-kę tu do pleców i nic więcej. Z długości ją przytnę, przybiję zszywaczem tak samo jak w tej. Nie będę tego pokazywał. Było przy tej szafce ta sama historia. Tu akurat wykorzystałem tą samą płytę na plecy, co była wcześniej, więc ona jest fabrycznie.
Poskładana, no bo oczywiście meble z paczki, tak żeby nie miała większego wymiaru niż bok. Tu, jak można było zauważyć przy tej szafce, ten spód delikatnie odstawał. Tu nie wiem, czy będzie widać w kadrze, w tym rogu najlepiej widać, że jest deczko podniesione, tak samo tu, tylko że tu ta mata mi wchodzi, podnosi, więc jednakowo jedna i druga półeczka są zrobione. Góra też jest delikatnie wpuszczona w dół, te dwa milimetry. Różnica jest tylko półeczek, ale ta półeczka będzie widoczna, ale po zamknięciu szafki nie widać różnicy, <clears throat> a ta półeczka ma być wyższa, ta będzie niższa. Przybiję ple-, dotnę plecy, przybiję plecy. Oczywiście zabiegi kosmetyczne, bo tu były wcześniej przyklejone listwy L E D owe i takie różne bajery. Pozbędę się, delikatna kosmetyka. Jak wszystko będzie skończone, wrzucę kilka zdjęć na koniec filmu. A z Wami tradycyjnie widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!